który tydzień temu coś próbował udawać być śmieszny. Czy to może ty i zmieniłeś nieco głos?
Nie, nie, u mnie nie ma Blade'a Beliara, to, to mój brat.
Mhm, okej.
A Tobia... A ja nie znam ani Blade'a Beliara, ani tego Tobiasa, który próbował być śmieszny. Tylko, to tylko mój bra brat, kurde, ro rodzony.
Mhm, okej.
O, czekaj, muszę na chwilę skończyć, bo ktoś do mnie dzwoni.
Okej, okej.
No, już wróciłem, miałem długą rozmowę, kurde, z domu dzwonili, mama, mama dzwoniła, pytała się, co tam u mnie słychać. No, więc już wróciłem. A, już wiem, na czym skończyliśmy. To tak o, Blade'a Beliara nie znam, ani tego Tobiasa, więc to był mój brat starszy, nie wiem czemu podejrzewasz mnie o to, że niby ich znam.
<clears throat>
Ale dobra.
A w ogóle widziałeś nowe konto Witchhavena?
Nowe konto Wisavena?
Mhm.
No chyba jest, jeszcze właśnie nie, mia nie miałem tej przyjemności. A co, jest coś ciekawego na nim?
Mm, robi, robi let's play po angielsku i kompletnie pokazuje,
Znaczy... A, to, a to co, coś, coś mi się obiło o uszy, że robi po angielsku. To właśnie, to, to mi właśnie się obiło o uszy, że po angielsku robi.
Mhm.
A co o tym sądzisz? Bo to jest, wydaje się być ciekawe po angielsku zrobić takie.
No, wydaje się ciekawe, jeśli umiesz mówić po tym języku.
No ja, ja to, ja to akurat go za to szanuję, bo ja to po angielsku to w ogóle
No, on pff, też nie. Nie bardzo.
nie bardzo mówisz. No ja to bym, nie wiem, chyba język połamał prędzej niż bym coś powiedział. Znaczy takie podsta podstawy trochę umiem, nie?
No,
Ale żeby robić let's play po angielsku to naprawdę trzeba mieć. Widać, widać dobry jest z tego. Ale to...
no właśnie, bardziej widać, widać, że jest przekonany, że jest dobry.
No czemu? No chyba dobrze mu wychodzą te filmiki, no.
No, oglądałem i takie błędy to raczej ja robiłem w gimnazjum.
<laughs> Mówisz, że takie błędy jak ty w gimnazjum. Ty no kurde, ale ty, ty ludzie bardziej chcą oglądać takie, wiesz, dowiedzą się, o, coś po angielsku, to wiesz, tak przyciąga ciekawość, przykuwa, nie? Trochę. Tu bardziej, wiesz, tak przyciąga trochę ciekawość, ciekawość, nie? Tak po angielsku, to ciekawe się wydaje. Ale, a tak mam pytanie, ale dlaczego cię tak Witchaven zainteresował? Tak jakąś... Zazdrościsz mu ten widzów, czy co? Czy jakoś tak? Tak w ogóle tak z ciekawości, nie? Jeżeli mógłbym wiedzieć.
Halo? Halo? Nie słyszę. Cisza na mikrofonie? Halo, halo? Mo- Jest tam ktoś?
Tak jest.
A, no to właśnie tak słyszałeś moje pytanie może?
Nie.
A, no właśnie chciałbym się spytać, chcę spytać, czemu tak cię Witch Avon zainteresował, nie wiem, coś zazdrościsz mu, czy jakoś tak, tak wiesz, z ciekawości czystej, nie? Bo y, ciekawy jestem z natury. Lubię się.
Nie, bo właśnie dzisiaj obejrzałem i przez długi czas nie mogłem przestać się śmiać.
Ale co, że tak po angielsku błędy takie robi, czy że
No tak, właśnie przez to.
śmiałeś się przez, z błędów? <laughs> Czyli znaczy są banalne. Czyli...
No tak. No jak wiesz, jak koleś nie, nie uznaje czegoś takiego jak odmiana w czasie przeszłym czasowników nieregularnych i tworzy jakieś nowe typy odmiany, no to tak, tak, to jest dosyć zabawne.
A, czy, czy, czyli można powiedzieć, że poległ na ortografii.
No tak.
<laughs> O, dobre. No co, ty no słuchaj, ale, ale widzów ma.
I co z tego? Myślisz, żeby tyle dostał, gdyby zaczynał po angielsku robić? Ma tylko tyle widzów dlatego, że przeklina. A to przyciąga motłoch. I to tyle.
A, czy twierdzisz, że przeklinanie przyciąga motłoch? No ty no, z, no z reguły tak, tak.
No pewnie, że tak.
To nawet po angielsku przeklina? No nie, no to jest przesada.
A tego... E, chyba tak. Z, z, z tego co pamiętam.
Aha. A, a ten, a, a nie przeszkadza ci może moja, wa, y, moja wada wymowy, drobna solec, seplenie, to jakoś mi tak zostało. Z dzieciństwa, kurde, ciężkie przeżycia.
Mhm. Spoko, spoko.
No, rozumiesz. Czyli, czyli, czyli ciekawie. No cóż, no. Ale chyba, ale chyba więcej widzów ma dzięki temu let's play robieniu po angielsku. Z tego co, z tego co mi się wydaje.
E...
To chyba coraz więcej. A może ko kojarzysz takiego zagrajmera jak J J Joker, czy jakoś tak?
Hmm. No, kojarzę.
Co sądzisz o nim? Bo on to dla mnie trochę śmieszny jest.
A o nim nic nie sądzę. Właściwie to się raz, raz chyba tylko zamieniliśmy kilka słów i tyle.
Aha, bo dla mnie to jest, nie jest śmieszny. No bo kurde, e, siemano, jestem fajny i w ogóle, kurde, to jest to, to, to kto, czemu? No i jestem ten J J Joker, jestem fajny i w ogóle, dla mnie to trochę jest śmieszne, nie? Jak się chwali, czym tam się chwali, to już nie wiem.
Kurde, dzisiaj J J Joker was tam zrobi wi- wiadomości, czy co tam. Kurde, to jest już trochę takie wywyższanie siebie, czy tam trochę, tro- dla mnie to jest przesada trochę tak, kurde. Co za dużo to niezdrowo, no. Według mnie. Nie wiem, co ty o tym sądzisz.
Raczej nic.
Mm. No. No dobra, sądzę, że ten... Chyba będę, koń... chyba będę kończył, bo zaraz, kurde, ja... Coś muszę... Zaraz... Ale nie usłyszałem. A tam usłyszałem, że pan trochę też tam łagodnie tam trochę sepleni. Tak słychać, tak to, nie mocno, ale co, trochę czasem trochę słychać.
Że seplenie.
Tak, tak, trochę, trochę słychać, nie? Nie tak mocno, ale trochę jednak te, nie, tego jest. To nie przeszkadza panu trochę w tym robi-, w robieniu zagrajmy? Nie, nie, nie dostaje pan jakichś głupich takich, nie wiem, ty, głupich jakichś komentarzy z, na przykład na temat pana filmika, że y, idź do lo, logopedy czy do kogoś tam, bo y, plujesz na, mi na monitor albo na mikrofon. Nie ma pan takich,
Właściwie to...
nie ma pan takich komentarzy?
Właściwie to nie jest seplenienie. Jeśli już to było, jeśli już to by była jakaś wada wymowy, jednak u mnie nigdy czegoś takiego nie stwierdzono.
Aha.
I to jest właściwie, o ile pamiętam, przyjeżdżały kiedyś jakieś osoby, chyba rozmawiałem z jakąś osobą, która przyjechała ze Śląska i właśnie ona się dziwiła, że ja tak mówię dziwacznie.
Że, tak, że to dziwaczne, tak?
Tak, tak i właściwie każdy, ona była chyba u nas, no tak, tak, w regionie była naszym całym i tego. I bardziej to jest regionalny dialekt niż, niż seplenieniem to na pewno nie można nazwać, to nie jest, nie wiem, ludzie mi mówili, że chyba jakoś dziwnie aż mówię.
A, no...
Chociaż dla mnie to jest ciężko stwierdzić, ponieważ no, cały czas ja mówię, nie słyszę różnicy w swoim głosie. Tylko cały czas go używam.
No to, no to ja też na przykład mam takie problemy, bo ja tam jakąś dysleksję mi stwierdzono, czy coś takiego, że no mam jakieś źle odmieniam, czy iść, czy idę, czy szli, czy poszli, to też tak trochę dziwnie wyma-, dziwnie mówię w ogóle, nie odróżniam, nie, nie widzę różnicy między szli, a poszli i w ogóle takie coś, to te, to, to też, też miałem problemy, ale przeważnie się tym nie przejmowałem.
No, więc... Zaraz. Dobra, to ja będę kończył, bo tutaj brat chce pograć trochę, więc...
Mhm.
A, jeszcze jedno pytanie. E, a co pan sądzi o mister Jacket dziewięć dziewięć?
<clears throat> Pierwszy raz o nim słyszę.
Czyli pierwszy pan raz słyszy. Aha, czyli nie zna, nie zna go pan.
Mm.
A co pan sądzi o Nie zapominajce?
A, no jest zabawne.
Jest zabawne, tak?
Mhm. Bardzo.
Aha, rozumiem. No da, da. A to takie mam pytanie jest, czemu pan miał wcześniej w, sub, w subskrypcjach y, jakieś pu, Punio, Punio siedem czy coś takiego?
Bo go oglądałem.
A, to tylko z tego, że pan go oglądał, tak?
No, zwykle jak ludzie mają kogoś w subskrypcjach, to chyba oglądają.
A co w nim takiego fajnego, bo według mnie to ma tak, taki, jakiś taki trochę pedalski głos.
No, właściwie byłem ciekaw jego sposobu przechodzenia Icewind Dale dwa, ponieważ tej gry nigdy nie ukończyłem i byłem ciekaw, jak on to przechodzi.
A,
Jednak, jednak on odgrywał głosy postaci, czego ja za bardzo nie lubię i przestałem to oglądać. Myślałem, że zniosę to i wytrzymałem chyba z dwanaście odcinków.
zaraz, jak, jak, jaka gra?
Icewind Dale dwa.
A, a. Aha, rozumiem. No dobrze, no to ja kończę, bo tam już... Co? Chwileczkę, zaraz wracam.
Nie, nie, jak już się żegnałeś, to papa. Mm. No.